Hej, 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 cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie z The Sims 4. Dzisiaj przychodzę do Was z first lookiem z nowych akcesoriów kompaktowe wnętrza. Jestem bardzo ciekawa. Zobaczymy, jakie tam nowości się pojawiły. No i tak na szybciutko nagram Wam potem takiego voice-overa. Zobaczymy, podsumujemy tak naprawdę wszystko, co tam się wydarzy, co tam się pojawiło. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc jeśli tak, to klikajcie łapki w górę i lecimy.
I moi drodzy, zaczynamy. Wybrałam sobie simkę z galerii, sprawdziłam wszystkie cechy oraz aspiracje, ale nic się w tej kwestii nie zmieniło. Więc zaczynamy od małych dzieci i powiem Wam, że włoski są przeurocze. Po prostu nie mogę się na nie napatrzeć i już się uwielbiam i czekam, aż będę miała jakieś małe dziecko w Simsach, ponieważ będzie się super te włoski sprawdzały ogólnie w serii 100 dzieci. Jeśli chodzi o ubranka w przypadku dzieci małych, jak i dzieci już normalnych, nic nowego się nie pojawiło, więc jak widzicie, zrobiłam sobie taki szybki look, ale przechodzimy już do małych dzieci. No i tak samo dwie fryzurki dla dziewczynek i wśród chłopców. A teraz przechodzimy już do nastolatków, gdzie to są takie te kluczowe, najważniejsze stylizacje i fryzurki, więc powiem Wam, że jestem naprawdę mega zadowolona z stylu, w jakim zostały stworzone te ubranka, te stylizacje, bo są takie bardzo na czasie. Jakby jestem mega zadowolona, że EA rzeczywiście idzie z duchem czasu i to, co jest aktualnie teraz modne, to, co ludzie noszą, to, co pojawia się w gazetach, w teledyskach, ogólnie w naszej kulturze, rzeczywiście jest przekazywane do Simsów od razu, kiedy jakby staje się to modne. Więc jestem mega, mega z tego faktu szczęśliwa, bo sama tak naprawdę te ubrania bym nosiła. Tutaj mamy oczywiście biżuterię, jeśli chodzi o dziewczyny, już sprawdziłyśmy fryzurę, no i jakby powiem, że okulary mi się naprawdę mega podobają, jeśli mam wybierać z całego tego zestawu akcesoriowego. Ubranka są troszeczkę, powiedziałabym, przynajmniej w przypadku kobiet, bardziej skierowane do starszej grupy docelowej, czyli właśnie do dorosłych albo na przykład starszych osób. Myślę, że naprawdę fajnie się sprawdzą, albo na przykład takiej typowej mamy, właśnie takie kraciaste wzory, sweterki, jakieś długie spódnice, a akurat butów nie ma żadnych. I tak samo jest stworzona nowa stylizacja w przypadku panów oraz też pań. Teraz przechodzimy sobie, słuchajcie, już do wyboru jednej z najmniejszych działek, jakie udało mi się znaleźć, więc taką sobie wybrałam, zniwelowałam sobie działkę, aby była cała pusta. No i za chwilę sobie zobaczymy, jak tutaj wygląda w gotowych pokojach. A więc zaczynamy od łazienki. Powiem Wam, że mega mi się podoba. W szczególności jestem zachwycona kolorami, ponieważ wiecie, że ja lubię właśnie mega kolorowe wnętrza, żeby te kolory były żywe, intensywne, właśnie dużo niebieskiego, różowego, żółtego, więc naprawdę jestem mega zadowolona, ale są też stonowane odcienie. Tutaj mamy akurat teraz salon i jestem mega zaintrygowana tą szafką i później sprawdzimy, czy rzeczywiście jest to połączenie biblioteczki z telewizorem. Z racji tego, że już widzieliście, jak wyglądają te gotowe pomieszczenia, postanowiłam stworzyć właśnie na podstawie tych pokoi domek dla mojej simki, która jest akurat na potrzeby tylko i wyłącznie tego filmu, więc powstanie tutaj, słuchajcie, salon, oddzielna sypialnia z jednym łóżkiem. Akurat nie wykorzystamy możliwości składanego łóżka, ale oczywiście sprawdzimy wszystkie rzeczy, które są dostępne w tych nowych akcesoriach. No i będzie też łazienka, ale dobuduję sobie również korytarz, aby było takie jakby przestronne wejście. Jeśli chodzi o ściany, to nic nowego się tutaj nie pojawiło. I są na przykład tylko jedne nowe drzwi. Troszkę sobie tutaj, słuchajcie, kombinuję, tworzę jakiś taki trochę mniejszy korytarz, jakiekolwiek ściany, bo po prostu chcemy przetestować, jak to tutaj będzie wyglądało, więc naprawdę rzadko mi się zdarza budować ogólnie na podstawie tych gotowych pokoi, ale myślę, że powinnam stosować to częściej, bo o wiele, wiele to ułatwia. Sprawdziłam też okna i okien też nie ma żadnych nowych, więc wybrałam już coś, co wcześniej było. Postawiłam sobie jeszcze szybciutko dach. No przyznam wam szczerze, że ja nie jestem akurat dzisiaj wybitnym architektem. Po prostu chciałam stworzyć rzeczywiście taki naprawdę malutki, malutki domek. Nie jest może zbyt piękny, ale jest mój, więc jestem z niego jak najbardziej zadowolona. No a teraz przechodzimy sobie do obejrzenia, słuchajcie, wszystkich możliwych nowych obiektów właśnie w trybie budowy. Łóżeczka. Powiem Wam, że gdy zobaczyłam to pierwszy raz, to miałam takie what? Ale gdzie są te łóżka? Więc super jest połączenie kanapy z łóżkiem. I zobaczcie sobie później na końcu filmu, ponieważ moja simka odpaliła tak naprawdę pilotem składanie, a raczej rozkładanie tego łóżka, co jest super. Nie spodziewałam się tak samo, że w tym pakiecie pojawią się tak zwane meblościanki. Mi meblościanki kojarzą się z takimi starymi meblami w Polsce, za czasów jeszcze komuny, ale jakby tutaj są zrobione w naprawdę fajnym, nowoczesnym stylu. I są różne warianty, czyli samo łóżko, które można złożyć, możemy mieć też kanapę połączoną z łóżkiem, możemy mieć kanapę z jednej strony połączoną z szafką. Tak samo z dwóch stron możemy zmieniać kolor tych szafek, więc jest dużo fajnych wariantów. Meble są fajne, nowoczesne, w takim trochę młodzieżowym stylu, ale z jednej strony pasują praktycznie do każdego. I powtórzę się kolejny raz, mega się cieszę, że są te obiekty tak bardzo kolorowe, ponieważ idealnie pasują do mnie. I tak samo są troszeczkę zrobione z takim duchem czasu i tak jak rzeczywiście teraz robi się wnętrza. I jestem totalnie zakochana w detalach, czyli w dekoracjach.
Ten obrazek, słuchajcie, te dywany, te kwiatki, raczej roślinki, które można powiesić na ścianie, to jest super i myślę, że będę po prostu używać tego cały, cały czas, aż po prostu mi się znudzi tak na maksa. Mam wrażenie, że już trochę wyczerpałam temat, więc na spokojnie zobaczcie teraz już wszystkie pozostałe obiekty i za chwilę przechodzimy już do interakcji z tymi poszczególnymi meblami. No dobra, i w końcu zobaczymy interakcję. A więc zobaczcie, jak to fajnie, płynnie przechodzi z kanapy w łóżko. Naprawdę jestem w szoku. No i tak samo są dwa warianty, czyli kanapa z łóżkiem lub też tak jak widzicie obok jest samo łóżko, a wcześniej to wygląda jak taka ścianka, taka po prostu półeczka. Normalnie się śpi i zapewne jest tak jak w części trzeciej The Sims, czyli w trakcie nocy może się zdarzyć, że na przykład to łóżko się zamknie, co widzieliśmy chyba, wydaje mi się, że to było właśnie w zwiastunie. No dobra, zobaczcie, ładnie się składa, jakby nie musimy tego robić ręcznie, tylko robić to na pilot, więc super sprawa. Teraz sobie odpalimy łóżko drugie, składa się praktycznie tak samo, tylko że jest to ścianka. Tutaj obok, jak widzicie, jest ta opcja z szafeczką, więc ona jakby się dzieli na dwie i jakby z jednej strony mamy opcję na książki, z drugiej strony na spanko, a z tej strony mamy coś naprawdę super, tego się nie spodziewałam, czyli mamy też połączenie telewizora, półeczki na książki oraz radyjka. Super, naprawdę super, super, super. Czyli takie skompresowanie wszystkiego w jednym. Ma to swój potencjał. Ja bardzo lubię takie właśnie malutkie mieszkanka, które są tak dopracowane do najmniejszego szczegółu, więc spodziewajcie się, że będę z tego korzystać. No i mam nadzieję, że będzie się to fajnie używało właśnie w naszej rozgrywce, w naszej grze. Podsumowując, tak, te akcesoria bardzo mi się podobają, będę jak najbardziej z nich korzystać. Przede wszystkim z mebelków, może niekoniecznie ze składanego łóżka, ale właśnie jeśli chodzi o armaturę, o wszystkie mebelki takie właśnie w stylu nastolatkowym. Przekozackie włoski dla dzieci, które są przekiutaśne, po prostu uwielbiam je, już nie mogę się doczekać, aż będę nagrywała 100 dzieci. Ale chciałam Wam powiedzieć, że i tak czy siak czekam na ten pakiet akcesoriów, o którym my sami widzowie gracze właśnie The Sims 4 decydowaliśmy. Nie wiem, kiedy możemy się go spodziewać, ale jakby wyczekuję, czekam i już nie mogę się namarzyć, aby pojawił się kolejny dodatek do The Sims 4. Dalej spekuluję, co to może być takiego, więc jeśli macie jakieś sugestie, to piszcie koniecznie w komentarzach.
No i to w sumie tyle, moi drodzy, co przygotowałam dla Was na ten odcinek. Mam nadzieję, że taka skompresowana wiedza, wszystkie nowości, które pojawiły się w najnowszych akcesoriach, w takiej formie Wam się podobają. Więc jeśli tak, to koniecznie klikajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, o ile jesteście tutaj nowi, klikajcie dzwonek. No i widzimy się już w kolejnych odcinkach z The Sims 4, a już niedługo z kolejnych gier, więc pa pa!